Cześć wszystkim, jestem Magda i dzisiaj zapraszam Was na taki filmik informacyjny odnośnie nowego igrzyskowego maratonu. I poprzez nowy mam po prostu na myśli najbliższy termin. I dla tych, co nie wiedzą, co to jest igrzyskowy maraton, chociaż halo, organizowałam go już dwa razy, ale i tak powtórzę to. Igrzyskowy maraton to taki tygodniowy maraton czytelniczy, w którym czytamy książki, które podpasowaliśmy do odpowiednich kategorii. I kategorii w tym igrzyskowym maratonie jest chwila 6. I każda z tych kategorii jest jakoś tam bezpośrednio związana z igrzyskami i hasło też układa się w coś związane z igrzyskami, ale do tego przejdę za chwilę. Najpierw termin. Otóż będziemy czytać w przyszłym tygodniu od poniedziałku do niedzieli i to jest od 29 kwietnia do któregoś tam maja, tutaj wam po prostu napiszę, bo nie widzę w kalendarzu, który to jest maj, ale przez cały najbliższy tydzień będziemy czytać właśnie od tego 29 kwietnia do któregoś tam maja. Będzie trwać ten igrzyskowy maraton i będzie on ściśle powiązany z naszą akcją, którą organizuję wraz z Jennifer oraz Mają, czyli czytamy niedoceniane, więc większość tak naprawdę kategorii będzie poświęcona właśnie niedocenianym książkom, ale że ten igrzyskowy maraton jeszcze trwa przez te dwa dni kwietnia, no to niektóre kategorie jednak wciąż będą takie, powiedzmy, neutralne i nie będą dotyczyć ściśle niedocenianych książek. Jak zwykle wasze TBR-y możecie wrzucać w różne social media i hashtagować czytamy niedoceniane oraz igrzyskowy maraton. A teraz przejdźmy do tych kategorii i przy okazji pokażę wam też książki, które ja wybrałam i tak będzie vlog, będę nagrywać vlog z tego tygodniowego maratonu, więc nie musicie się o to pytać, bo wiem, że lubicie oglądać takie vlogi z tych tygodniowych maratonów, więc vlog będzie. Tym razem hasło to będzie Liszka, czyli jest to według mnie taka jedna z najbardziej niedocenianych postaci, ponieważ istnieje nawet teoria, że bohaterka ta popełniła samobójstwo, ponieważ wiedziała, że nie jest w stanie wygrać, więc to jest bardzo niedoceniana postać i dlatego stwierdziłam, że idealnie pasuje na ten igrzyskowy maraton, ponieważ będzie on w większości trwać w maju, a w maju trwa nasza akcja Czytamy Niedoceniane, więc przejdźmy do tej listy. L jak Lawinia, czyli książka, o której wszyscy zapomnieli. I przede wszystkim pewnie zastanawiacie się, kim jest Lawinia. Otóż to jest ta Awoksa, którą Katniss widziała razem z Gale'em w lesie. A jeśli chodzi o treść tego wyzwania, czyli książka, o której wszyscy zapomnieli, to możecie to interpretować w taki sposób, że wy na przykład zapomnieliście o tej książce, bo zapomnieliście, że macie ją na półce, czy coś takiego, więc dowolnie interpretujcie wyzwania. Ja tutaj mam Bad Mommy, ponieważ jest to książka, którą chciałam przeczytać odkąd tylko była jej premiera, a potem tak jakoś o niej zapomniałam i w sumie tak patrzyłam na te moje półki, co mogę wybrać i stwierdziłam, że kurczę, Bad Mommy wybiorę, bo rzeczywiście Zapomniałam o tej książce w niektórych momentach, w ogóle nie pamiętałam, że mam ją na półce, a przecież Margo uwielbiam, więc mam nadzieję, że to też mi się spodoba i to nie jest długie, ponieważ ma lekko ponad 300 stron, więc wydaje mi się, że to przeczytam na pewno. Więc jak chcecie poznać moją opinię odnośnie tej książki, to oglądajcie vloga z tego igrzyskowego maratonu. I jak igrzyska, czyli książka, której początkowo nie chciałaś czytać. I musicie wiedzieć, że strasznie ciężko jest wymyśleć jakieś hasło na i, które jest związane z igrzyskami, dlatego i jak igrzyska, ponieważ wiem, że to hasło już się kiedyś pojawiało, ale mniejsza z tym. Książką, której na początku nie chciałam czytać, to Nasze małżeństwo. Jak usłyszałam o tej premierze, to miałam takie, to raczej nie będzie mój klimat, tego raczej nie będę czytać, ale potem Jen dostała drugi egzemplarz, więc mi go oddała i potem w ogóle dowiedziałam się, o czym to jest, że to wcale tak naprawdę nie jest za bardzo o małżeństwie, tylko właśnie o tematach bardzo w stylu nienawiść, którą dajesz, a ja kocham tę książkę, więc mam nadzieję, że to też mi się spodoba, więc na początku tego czytać nie chciałam, a teraz naprawdę mnie do tej książki ciągnie. Ona też gruba nie jest, ona ma też 360 stron, no, to jest jednak grubsze, ale taka cieniutka się wydaje. Mam nadzieję, że to też uda mi się przeczytać. S jak stylista, czyli książka, która jest znana albo nieznana przez swoją okładkę. No i ja tutaj wybrałam Kluseczka, ponieważ wydaje mi się, że to jest ogólnie plakat filmu, więc wydaje mi się, że książka ta będzie bardziej znana właśnie ze względu na swoją filmową okładkę, a czy ja wiem, czy jej początkowa okładka, czyli ta, była znana? Wydaje mi się, że nie, więc książka i znana, i nieznana przez swoją okładkę, tak przynajmniej mam wrażenie. Z jak zawodowcy, czyli książka tak dobra, że doczekała się ekranizacji. No i ja wiem, że w sumie przed przeczytaniem tej książki nie mogę oceniać, czy jest dobra, ale doczekała się ekranizacji, więc ją tutaj wrzucę, czyli znów Kluseczka od Julie Murphy i będę oglądać ekranizację przy okazji tego vloga, więc będzie we vlogu książka versus film. Już teraz z góry mówię, jeśli to przeczytam oczywiście, ale to nie jest grube, to myślę, że za to zabiorę się w pierwszej kolejności, to ma 270 stron, więc myślę, że to będę czytać jako pierwsze. K jak koza, czyli książka z zakończeniem, którego nie znasz. I tak naprawdę to jest jedna z takich prostszych kategorii, ponieważ możecie wrzucić tu prawie każdą książkę, o której po prostu nic nie wiecie. Ja tutaj mam Miłość i inne rośliny mięsożerne. Przede wszystkim nie wiem, jak ta książka się kończy, więc idealnie pasuje do tej kategorii. A po drugie, ja w ogóle nie wiem, o czym jest ta książka, więc tym bardziej pasuje do tej kategorii, a naprawdę chcę ją przeczytać, bo słyszałam od Jen, że naprawdę świetna.
A jak Alma Coin, czyli książka, która jest niedoceniana i ona ma być konkretnie z naszych list. Jeśli zastanawiacie się, o jakie listy chodzi, to już tłumaczę. Otóż w trzech filmikach pojawiają się nasze listy. W filmikach, w których ogłaszałyśmy to nasze wielkie wydarzenia, tą naszą akcję Czytamy Niedoceniane. Więc zarówno w moim ostatnim filmiku, jak i Jen, jak i Mai znajdziecie te listy oraz te listy znajdują się również w zapisanej relacji na Instagramie u mnie, a także na wydarzeniu na Facebooku akcja #czytamy niedoceniane. Więc podlinkuję Wam te filmiki i to wydarzenie w opisie na dole, więc zerknijcie tam, ponieważ jest do wyboru 35 książek. Więc wydaje mi się, że każdy znajdzie coś w tej liście dla siebie, ponieważ są tam różne gatunki, mamy i kryminał, i fantastykę, i young adult, i new adult, i jakieś biografie chyba, albo nie. <laughs> Więc mam nadzieję, że każdy znajdzie coś dla siebie z tej listy, a ja wybrałam tutaj Miłość i inne rośliny mięsożerne, ponieważ ta książka pojawia się na liście u Jennifer, więc zobaczymy, czy taki super jak ona mówi. I to by było w sumie na tyle, 6 kategorii. Mam nadzieję, że uda mi się przeczytać wszystkie te 4 książki. Mam nadzieję, że tak. Czy ja będę miała wtedy wolne? Nie wiem, czy poniedziałek i wtorek mam wolny od zajęć, ale mam nadzieję, że tak, bo jeśli tak, to na pewno przeczytam te książki, a jeśli nie, no to chociaż część mam nadzieję, że uda mi się przeczytać. I w komentarzach na dole możecie napisać, czy weźmiecie udział w tym igrzyskowym maratonie oraz możecie napisać swój TBR na ten igrzyskowy maraton. Pamiętajcie, że również w social media możecie wrzucać swoje TBR-y, możecie nagrywać filmiki z TBR-ami, możecie pisać posty na blogu z TBR-ami. Ja wszystko z chęcią będę czytać i oglądać, więc to by było w sumie na tyle. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeśli tęskniliście za igrzyskowym maratonem, dajcie łapkę w górę, ponieważ ostatni pojawił się w grudniu, więc trochę czasu jednak minęło. Więc to by było na tyle. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!
You could be larger than life, bigger than the world, living out the hopes and dreams of every boy and every girl. You could fly higher than the sky, shine brighter than the stars.